Cześć, dzisiaj taki może trochę nietypowy filmik, bo szybki i bez grzebania w ulach, ale chciałem się podzielić takimi swoimi przemyśleniami dotyczącymi późnego pożytku, jakim jest nawłoć. Bo tak sobie patrzę na to wszystko i obserwuję i wydaje mi się, że nawłoć ma takie dwa oblicza. Pierwszy to jest taki naprawdę mega pozytywne, bo z początkiem sierpnia zaczyna się dosyć duży dopływ pyłku, nektaru. Silne rodziny fajnie się rozwijają, fajnie się pobudzają. Przy odrobinie szczęścia w sprzyjających warunkach można pokusić się o odebranie miodu. A jeżeli miodu się nie odbiera, to tam ten miód nawłociowy jest takim fajnym, nieplanowanym ekstra dodatkiem do pokarmu zimowego i uzysk dla pszczelarza jest taki, że zdecydowanie mniej syropu, tudzież inwertu idzie na zakarmienie rodzin. Natomiast drugie oblicze nawłoci, takie trochę bym powiedział mniej oczywiste, to jest takie, że wydaje mi się, taka moja obserwacja, że w przypadku rodzin pszczelich, jakichś słabych, tudzież odkładów słabiutkich, to z tą nawłocią naprawdę trzeba uważać, bo to może być gwóźdź do trumny. Ja nie mam z tym pożytkiem wielkiego doświadczenia, ale z moich obserwacji to wygląda tak, że nie wiadomo kiedy się zaczyna, a jak się zacznie, to po prostu wygląda to tak, jakby ktoś wiadro nakropu wlał do ula. I mała rodzinka, taka nieustabilizowana rodzinka, może mieć gigantyczne problemy, żeby ten nakrop odparować, porozrzucać i w okresie, kiedy nam zależy na pszczole zimowej, na czerwieniu matki, może się okazać, że ta matka po prostu nie ma kompletnie gdzie czerwić. Tu dla przykładu mamy niedużą rodzinkę i to wyglądało tak, że pszczoły pozalewały dolny korpus, środkowy korpus, wszędzie masa nakropu, pojedyncze resztki wygryzającego się czerwiu. O dziwo matka była zamknięta dosłownie na jednej ramce gdzieś tu, a tu wszystko zalane miodem. Ja generalnie oduczyłem się grzebania w ulach. Wychodzę z założenia, że pszczoły wiedzą lepiej. Natomiast w tym konkretnym przypadku wyglądało to tak słabo, że coś tutaj tym pszczołom poprzekładałem. Mam nadzieję, że mi wybaczą. A tutaj mam kolejną rodzinkę, dla której nawłoć uważam jest większym problemem niż korzyścią. To jest taki dosyć późny pakiet, bo tworzony bodajże 3 Sierpnia. Pszczoły zostały przerzucone na węzę. Pakiet był za słaby. Ja ten pakiet po kilku dniach wzmocniłem, skorygowałem swój błąd. Natomiast błąd, może nie błąd, który wyszedł tu post factum, ja jeszcze byłem na urlopie, to matka, młoda matka z mojego wychowu, ledwo co unasienniona, okazało się, że czerwi po prostu beznadziejnie. Ja tu matkę jakiś tydzień temu wymieniłem, natomiast będzie kłopot, bo ja nie mam suszu do ula wielkopolskiego. Pszczoły mają to, co sobie tam zdołały odbudować. Natomiast młoda matka będzie miała również problem, by znaleźć sobie wolną komórkę do czerwienia. To jest wszystko pozalewane. I to są właśnie te przemyślenia, które muszę sobie wziąć pod uwagę w następnym sezonie. Całe szczęście w tym sezonie ja tu nie mam jakichś specjalnie słabych rodzin, poza jednym tym pakietem, który pokazywałem. Te odkłady do przezimowania matek też sobie dadzą radę, ale bez wątpienia to trzeba mieć z tyłu głowy, bo obok tej nawłoci nie można przejść obojętnie i pomimo bezdyskusyjnych zalet w przypadku słabych rodzin to trzeba mieć z tyłu głowy, że ten pożytek może nam zafundować więcej szkody niż korzyści. To tyle ode mnie, trzymajcie się, cześć.